Cześć, ja nazywam się Damian Lewczuk i chciałbym Cię poinformować, że kilka dni temu pojawiła się nowa wersja FreeCAD i teraz FreeCAD występuje w wersji zero dwadzieścia jeden. Poprzednią wersją był FreeCAD zero dwadzieścia kropka dwa i w porównaniu do tej wersji, do poprzedniej wersji jest jedna istotna zmiana. Oczywiście ta zmiana jest istotna dla mnie pod kątem poradników, które wcześniej publikowałem, ponieważ tutaj w nowej wersji, jeżeli rozpoczniemy tworzenie szkicu, to nie mamy tutaj okienka z kontrolkami, tak jak to było w wersji poprzedniej. Mieliśmy tutaj okienko edycja kontrolek i tutaj w swoich poradnikach zaznaczałem, że korzystam z wiązań automatycznych i z opcji unikania nadmiernych wiązań automatycznych. I te opcje w nowej wersji są pod tym przyciskiem. Tutaj mamy opcję wiązania automatyczne i usuń wiązania nadmiarowe automatycznie. Jeżeli korzystasz z moich poradników, to ja zazwyczaj mam te opcje zaznaczone i jeżeli tych opcji nie będziesz miał zaznaczonych, to mogą pojawiać Ci się błędy w szkicowniku. Na przykład tutaj odznaczę opcję usuń wiązania nadmiarowe automatycznie. Tutaj jeszcze wrócę na chwilę do wersji zero dwadzieścia i tak, tutaj jeszcze właśnie jest ta kontrolka usuń wiązania nadmiarowe automatycznie. Właśnie z tych opcji korzystałem i tak, jeżeli ta opcja jest odznaczona i utworzymy na przykład taki szkic prostokąta i teraz jeżeli na przykład będę chciał umieścić ten prostokąt symetrycznie względem osi Y, to pojawi się błąd. Mamy tutaj informację o wiązaniach nadmiarowych i nadmiarowym wiązaniem jest wiązanie numer pięć i to wiązanie trzeba usunąć i dopiero wtedy wiązanie symetrii zostanie zastosowane. Jeżeli teraz cofnę kontrol Z i zaznaczę opcję usuń wiązania nadmiarowe automatycznie i zrobię ponownie wiązanie symetrii względem osi Y, to teraz wszystko działa OK. I właśnie to jest jedna z takich kluczowych zmian, która może mieć wpływ na naukę, jeżeli korzystasz z moich poradników lub z poradników innych osób, które były właśnie nagrywane na poprzednich wersjach FreeCAD, to w poprzednich wersjach te parametry były tutaj widoczne i korzystając z takiego poradnika było po prostu widać, z czego dany instruktor korzysta. W nowej wersji to jest ukryte i ja po prostu z tego korzystam i dla mnie jest to jedna z takich istotnych zmian, jeżeli chodzi właśnie o naukę FreeCAD.
Jeżeli chodzi o inne zmiany w nowej wersji, to mimo tego, że lista zmian i usprawnień jest całkiem długa, to nie zauważyłem czegoś takiego, nie miałem takiej sytuacji, że nie wiedziałbym, jak wykonać jakąś operację. Dalej we FreeCAD pracuje się tak samo, jak się pracowało. Mamy utworzony szkic, możemy utworzyć wyciągnięcie tego szkicu na określoną wartość. Na tym modelu możemy utworzyć kolejny szkic. Tutaj możemy dodać wymiary. OK. Na podstawie takiego szkicu możemy utworzyć kieszeń. OK. Możemy tak samo jak wcześniej dodawać faski i zaokrąglenia. OK. Tutaj wcześniej w poprzedniej wersji ikonka fazowania była na wierzchu. Teraz trzeba rozwinąć ten pasek ikonek i wybrać odpowiednią opcję, ale to oczywiście możemy dostosować. Po prostu tutaj wystarczy przeciągnąć ten pasek z tymi poleceniami w inne miejsce, tak żeby to się zmieściło, lub po prostu możemy to zostawić gdzie było, a możemy po prostu przeciągnąć inne paski w to miejsce. I wtedy te ikonki będą już tutaj wszystkie widoczne. Ja wrócę do tego, co było wcześniej. OK. I tak, tutaj wracamy do widoku domyślnego i w razie potrzeby możemy dalej dodawać kolejne szkice, możemy tworzyć kolejne fragmenty tego modelu. Tutaj jeżeli chodzi o wiązania, to wszystko działa tak jak poprzednio. OK, teraz wiązanie symetrii. I OK. Tak na pierwszy rzut oka właśnie w takiej zwykłej pracy nie widać poważniejszych zmian. Oczywiście domyślam się, że wszystkie zmiany mogą nie być widoczne. Może być po prostu usprawnione i poprawione działanie samego FreeCAD. W tej wersji pracuje się płynnie i stabilnie. Nie miałem tutaj takiej sytuacji, żeby FreeCAD się zawiesił.
Oczywiście poprzednie wersje też były stabilne i też takich sytuacji za bardzo nie miałem. Tutaj po tych kilku dniach ciężko to tak dokładnie ocenić, ale spokojnie można tę wersję zainstalować i z tej wersji korzystać. I wszystkie poradniki, które są opublikowane na poprzednich wersjach FreeCAD, przynajmniej te od wersji zero osiemnaście, powinno dać się odtworzyć w tej wersji bez większych problemów. Tak jak wspomniałem, zmiana, która może być zauważalna, to właśnie ta zmiana w szkicowniku i tutaj właśnie początkujący użytkownicy mogą na to nie zwrócić uwagi i to może powodować błędy. Ale jeżeli już wiesz, że te kontrolki, które były tutaj wcześniej, są właśnie ukryte pod tym przyciskiem i są one pod tymi opcjami, to myślę, że poradzisz sobie z pracą z FreeCAD. I na tym zakończę i zachęcam Cię do pobrania i korzystania z nowej wersji FreeCAD, a nową wersję FreeCAD możesz pobrać ze strony freecad kropka org. Jak przejdziesz na tę stronę, to kliknij przycisk Download Now i następnie wybierz system operacyjny, z którego korzystasz i pobierz plik instalacyjny. Po pobraniu pliku instalacyjnego przeprowadź standardową instalację i to, na co warto zwrócić uwagę, to to, że aby korzystać z FreeCAD, nie trzeba nigdzie się rejestrować, nie trzeba nigdzie podawać swoich danych, po prostu pobieramy plik instalacyjny, instalujemy FreeCAD i już możemy z tego systemu korzystać. FreeCAD jest w pełni darmowym systemem C A D trzy D, który może być wykorzystywany zarówno hobbystycznie, jak i komercyjnie. Ten system możemy zainstalować na komputerze firmowym, możemy zainstalować FreeCAD na dowolnej liczbie komputerów i swobodnie z tego systemu możemy korzystać. I co więcej, FreeCAD do działania nie potrzebuje dostępu do internetu, co może być istotne w przypadku korzystania z FreeCAD w miejscach o ograniczonym dostępie do internetu. I jeszcze przy okazji, jak już jesteśmy na stronie freecad kropka org, warto przejść na zakładkę Community, Forum i FreeCAD posiada polskojęzyczne forum użytkowników. Mamy tutaj zakładkę Forum po polsku. Jest to właśnie oficjalne polskie forum użytkowników FreeCAD. I ja dziękuję Ci za uwagę i zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału.